Dzień dobry, minęła godzina 12. Przemysław Tychmanowicz, witam w kolejnym programie Prosto z Parkietu. W programie, w którym kontynuujemy cykl edukacyjny poświęcony grze giełdowej Parkiet Challenge, a rozmawiać dzisiaj będziemy o tym, czy zmienność jest sprzymierzeńcem, czy może przeciwnikiem inwestorów indywidualnych. A rozmawiać będę z panem Emilem Łobodzińskim, doradcą inwestycyjnym w biurze maklerskim PKO BP. Dzień dobry, panie Emilu.
Dzień dobry.
Ostatnie miesiące na warszawskiej giełdzie to, i nie tylko na warszawskiej giełdzie, to okres podwyższonej zmienności. Rodzi się pytanie, czy największe emocje rynkowe już są za nami, a może trzeba się spodziewać, że ta podwyższona zmienność będzie się utrzymywała na rynkach również w kolejnych tygodniach i miesiącach.
No, powiem tak, jeżeli mówimy o takiej zmienności, jaka miała miejsce chociażby w marcu, no to ja myślę, że na razie prędko aż takiej zmienności nie zobaczymy. No, trzeba pamiętać o tym, że zmienność też zachowuje się w cyklach, tak? Czyli zwykle to wygląda tak, że mamy jakiś krótki okres bardzo dużej zmienności i później mamy długi okres, kiedy ta zmienność sobie spada albo się utrzymuje na jakimś tam zwykle raczej niższym niż wysokim poziomie. No a później pojawia się jakieś zdarzenie i znów ta zmienność w krótkim terminie rośnie. I to po prostu tak sobie działa od wielu, wielu, wielu lat i myślę, że tutaj tak samo będzie tym razem. Teraz mamy taki okres, kiedy ta zmienność w stosunku do tego, co było w marcu, oczywiście wyraźnie spadła, natomiast ona oczywiście no, nie jest tak niska jak, nie wiem, chociażby jeszcze w 2017 czy 2018 roku, gdzie tam się mówiło o rekordach niskiej zmienności, no to na pewno teraz mamy tą zmienność jednak wyższą. Natomiast no, raczej na razie bym się nastawił, że pewnie będziemy obserwować to, co mamy w ostatnich tygodniach, a nie to, co mieliśmy w marcu.
To chciałbym wrócić do tego tytułowego pytania, które zadałem na początku. Czy podwyższona zmienność to jest przekleństwo, czy szansa inwestorów? Czy w takich warunkach lepiej jest się skupić na inwestycjach krótkoterminowych, czy może jednak długoterminowe inwestycje też mają sens?
No okej, to ja zacznę może od tego, że to zależy, tak? To znaczy to jest takie sformułowanie, którego wiem, że wiele osób nie lubi, ale to trochę tak jest, bo można zarówno inwestować długoterminowo, jak i krótkoterminowo. Natomiast po pierwsze i chyba najważniejsze, trzeba sobie jasno odpowiedzieć na pytanie, jakim typem inwestora ja jestem. No bo ja na przykład patrząc po sobie, tak, jasno mogę powiedzieć, że ja jestem typem inwestora długoterminowego.
I inwestowanie krótkoterminowe mniej mnie pociąga. Natomiast oczywiście jak najbardziej znam takie osoby, które się czują jak ryba w wodzie w inwestowaniu takim właśnie krótkoterminowym. Przy czym wbrew pozorom wydaje mi się, że inwestowanie krótkoterminowe jest tak naprawdę trudniejsze niż to długoterminowe. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze, w inwestowaniu krótkoterminowym pamiętajmy o tym, że no, po pierwsze musimy do tego się nadawać tak pod względem takim psychologicznym i pod względem charakteru, to jest jakby pierwsza rzecz. Po drugie, w inwestowaniu krótkoterminowym bardzo, ale to bardzo ważna jest żelazna dyscyplina i trzymanie się swojego planu. Jeżeli nie mamy tego planu albo nie będziemy się go trzymać, to inwestowanie krótkoterminowe jest prostą drogą do tego, żeby zacząć po prostu tracić pieniądze. I trzecia rzecz, na którą bym zwrócił uwagę, że na rynku amerykańskim jakby kilka było badań, które dotyczyły tego, jak na stopę zwrotu w trakcie roku wpływa obecność na rynku, właśnie czy wybiórcza, czy to, że jesteśmy cały czas. No i nie wiem, czy to będzie zaskoczenie, ale generalnie obserwacja jest taka, że w trakcie całego roku jest parę czy paręnaście dni, które są kluczowe dla naszej rocznej stopy zwrotu. Jeżeli w tych dniach nas nie ma na rynku, no to tak naprawdę mimo tego, że na przykład w całym roku indeks urósł o 20%, to my możemy zanotować stopę zwrotu na przykład 5% tylko, tak? Bo nie było nas w tych kilku newralgicznych, kluczowych dniach. I chociażby też z tego punktu widzenia wydaje mi się, że inwestowanie długoterminowe jednak jest po prostu lepsze. Już nie mówiąc o tym, że inwestowanie długoterminowe wiąże się z tym, że możemy jednak poświęcać na to mniej czasu. No, ja przyznam szczerze, nie wyobrażam sobie kogoś, kto chciałby inwestować krótkoterminowo i nie zajmowałby się tym w wymiarze co najmniej parę godzin dziennie. Tak? To żeby zajmować się jakby parę godzin dziennie, to de facto trzeba być zawodowcem i po prostu się poświęcić tylko i wyłącznie giełdzie. Więc jeżeli ktoś nie ma takich ambicji, czy nie chce tego robić, czy nie ma tego czasu, no to zdecydowanie wtedy jednak bym optował za tym podejściem długoterminowym. I tak naprawdę w tym momencie to, czy ta zmienność akurat w danym momencie na rynku jest większa, czy ona jest mniejsza, to tak naprawdę już nie ma większego znaczenia. Jak jesteśmy inwestorem długoterminowym, to po prostu ten okres z naszymi dobrze dobranymi spółkami po prostu przeczekamy i tyle. Natomiast oczywiście, jeżeli jesteśmy inwestorem krótkoterminowym, to okres podwyższonej zmienności może być dla nas korzystny, bo oczywiście tu w tym momencie pojawia się dużo szans na to, żeby faktycznie w krótkim okresie czasu na różnych, czy to spółkach, czy kontraktach faktycznie zanotować stopy zwrotu. No, przy czym oczywiście mogą to być stopy zwrotu dodatnie, ale niestety też mogą być stopy zwrotu ujemne, więc no tutaj już dużo zależy oczywiście od tego, jaką kto ma konkretnie strategię i jak tej strategii się trzyma.
Mówi Pan o inwestowaniu krótkoterminowym, przywołał te bardzo ciekawe statystyki. To trochę takie wygląda na takie łapanie dołków i górków. I górek. Czy taka strategia w ogóle się opłaca? Ona jest możliwa, w ogóle jest to wykonalne złapać ten właśnie moment największej przeceny i sprzedać, kiedy cena jest blisko szczytu.
Jakby znowu, odwołując się trochę do jakby tych wszystkich gdzieś badań, które gdzieś przeczytałem, odwołując się do jakby swojego doświadczenia i też osób, z którymi miałem styczność, no to powiem tak, uważam, że łapanie dołków i górek jest bardzo trudne. Przy czym, co ciekawe, wydaje mi się, że zdecydowanie łatwiej złapać dołek niż górkę. Jest jednak coś takiego, że faktycznie no, to łapanie tego dołka jakby jest troszkę więcej elementów, które mogą nam powiedzieć, że to być może już jest ten dołek i warto zaryzykować, niż tych elementów, które mówią, że to już jest górka i należy się wycofać. To jakby jest pierwsza rzecz, tak? Natomiast no też z tym łapaniem dołków to nie jest taka prosta sprawa, tak? No bo ja rozumiem, że na przykład teraz, jeżeli sobie patrzymy historycznie wstecz na ten rok, no to ktoś może powiedzieć, kurczę, no dobrze, no kupiłbym w dołku w marcu, no to w ciągu 2 miesięcy, w zależności jakie spółki bym wybrał, no to bym zarobił tam, nie wiem, 100-200%, tak? No i oczywiście to wszystko pięknie wygląda, tylko zwracam uwagę, że w marcu nikt nie był na 100% pewien, że to jest ten dołek, tak? Bo oczywiście to, no, tym razem to był ten dołek, tak? Ale pamiętajmy, że załóżmy, że cofamy się do roku 2008, kiedy jesteśmy znowu po minus 35% spadku, tak? I też możemy myśleć, że to już jest dołek, a okazuje się, że indeks łącznie od szczytu spadł minus 60%, tak? No i teraz jeżeli byśmy w tym dołku minus 35% kupili, no to tak naprawdę, no co dalej, tak? W sensie indeks jeszcze przecenił się o połowę. I pytanie, co my byśmy w tym czasie oczywiście, jak na to zareagowali, tak? Jeżeli mamy plan i ograniczamy straty, no to okej, no to faktycznie takie podejście, próbowanie łapania dołków może mieć sens, natomiast jeżeli byśmy tego planu nie mieli albo się go nie trzymali, no to myślę, że dużo stresu przynajmniej byśmy się najedli. Oczywiście, jeżeli ktoś zainwestował na przykład w indeks i ten indeks by wystarczająco długo trzymał, czyli tu znowu wracam do inwestowania długoterminowego, no to i tak wyszedłby na plus, tak? Oczywiście w zależności od tego może, który to jest indeks którego rynku, ale no ja akurat tutaj przede wszystkim myślę o indeksie amerykańskim S&P, no bo on jakby ma najdłuższą historię i najwięcej statystyk na tym indeksie można było zrobić, więc jakby tutaj faktycznie no, nawet gdybyśmy w ten dołek nie trafili, tak, no to przy dłuższym horyzoncie czasowym jesteśmy w stanie i tak wyjść tą naszą inwestycją nad kreskę, ale nie zawsze tak się niestety dzieje.
To przejdźmy teraz właśnie do inwestowania długoterminowego. Ono przede wszystkim wielu osobom kojarzy się z dywidendami. Czy słusznie?
I tak, i nie. Oczywiście spółki dywidendowe to, powiedziałbym, jest taka klasyka inwestowania długoterminowego, tak? No bo jak spółka się dzieli dywidendami i jeszcze tymi dywidendami dzieli się od jakiegoś dłuższego okresu czasu, no to wiadomo, że to jest z reguły dobra spółka z ustabilizowanym biznesem, z jakąś pewnie dobrą pozycją rynkową i to jest faktycznie dobry kandydat na inwestycję długoterminową, ale chciałbym tu wyraźnie zaznaczyć, że to nie jest tak, że inwestycjami długoterminowymi tylko są spółki dywidendowe, bo nawet na naszym rynku, w gronie czy WIG-u 20 czy mWIG-u 40 są spółki, które no, spółkami dywidendowymi nie są, tak? Bo albo tą dywidendę płacą w kratkę, albo na przykład jej w ogóle nie płacą, a moim zdaniem absolutnie nadają się na określenie spółka do inwestowania długoterminowego. Dlaczego? Dlatego, że te spółki mocno rosną, tak? I ten wzrost jest jeszcze na tyle duży, że one po prostu stawiają właśnie na wzrost, a nie na wypłatę dywidend. Więc jeśli mówimy o inwestowaniu długoterminowym, to przede wszystkim uważam, że trzeba byłoby się skupić na konkretnej spółce czy biznesie tej spółki, a może troszeczkę w mniejszym stopniu na samych dywidendach. Natomiast oczywiście faktycznie spółki dywidendowe są takimi, jak mówię, no, naturalnymi kandydatami do tego typu inwestycji.
Przy temacie dywidend chciałbym się teraz chwilę zatrzymać, bo ten rok wygląda na bardzo wyjątkowy. Oczywiście koronawirus spowodował, że wiele spółek postanowiła zatrzymać wypracowany zysk za ubiegły rok w spółce. Pytanie, czy jest to stan przejściowy, czy myśli pan, że taka polityka dywidendowa, zmiana polityki dywidendowej jest możliwa na dłużej w wielu firmach?
Znaczy tak, ten rok jest na pewno wyjątkowy i to jakby nie tylko u nas, w ogóle na całym świecie. No to jest takie zdarzenie, którego absolutnie, myślę, nikt się nie spodziewał. I uważałbym absolutnie, że jest to sytuacja wyjątkowa. To znaczy to, że w tym roku wiele spółek, mimo że do tej pory płaciło dywidendy, a tej dywidendy nie zapłaci, wydaje mi się, że jest to absolutnie sytuacja przejściowa i wydaje mi się, że to będzie tylko zaburzenie jakby w takim szerszym horyzoncie, czy w szerszym kontekście, który widzimy od wielu lat, bo jak sobie prześledzimy ostatnie kilka lat wstecz, już tu odnoszę się do polskiego rynku, no to zobaczymy, że liczba spółek, która płaci dywidendy, ona rośnie. Czyli dużo spółek, zwłaszcza tych mniejszych i średnich, zaczyna płacić dywidendy. No i oczywiście ten rok, no niestety, tak, no jest jaki jest, więc tutaj tych dywidend będzie mniej, natomiast wydaje mi się, że absolutnie do tych dywidend powrócimy, tak? I to pewnie myślę, że w dużej mierze już od przyszłego roku.
Spadek części akcji był spowodowany tym właśnie, że spółki ogłosiły, że nie będą wypłacać dywidendy, więc może tak wyprzedzająco to jest dobry pomysł, żeby pomyśleć na tym, że jeżeli spółki wrócą do wypłacania dywidendy, to już teraz warto z nimi się zainteresować.
To jest, myślę, dobry tok rozumowania. Myślę, że tak, jeżeli jesteśmy do jakiejś spółki przekonani, to znaczy w sensie, że to jest spółka dobra i ona ma przed sobą perspektywy, no to mówię, to, że w tym roku nie wypłaciła dywidendy, to wcale nie jest znak, że należy o niej zapomnieć, pewnie wręcz odwrotnie. Natomiast też zwróciłbym uwagę na to, że oczywiście część spółek powiedziała, że dywidendy w tym roku nie wypłaci, ale zwracam uwagę, że niektóre ze spółek już ogłosiły, że jednak rekomendują wypłatę dywidendy. Czyli to jest trochę tak, że spółki na początku, w tym marcu, kwietniu się oczywiście przestraszyły i szczerze mówiąc bardzo dobrze tego, co będzie i jak będzie sytuacja wyglądała. Natomiast teraz, w momencie, kiedy widzą, że no wcale jakby nie jest tak źle, że biznes idzie dobrze, no to część z tych spółek jednak wraca do tej polityki dywidendowej już w tym roku, tak, nie czekając na rok przyszły. I wydaje mi się, że no zakładając, że nie będziemy mieli jakiegoś Armagedonu gospodarczego, to myślę, że nawet w tym roku pewnie może na jakieś niespodzianki dywidendowe jeszcze mogą nas czekać, tak? Czyli te spółki, które powiedziały, że nie wypłacą, to być może jednak na przykład zadeklarują wypłatę albo może jakąś zaliczkę na dywidendę. No tutaj oczywiście różne rzeczy mogą być, ale no patrząc przez pryzmat tego, co do tej pory widać, no to jasno jakby wskazuje na to, że te najlepsze spółki, które sobie mimo wszystko dobrze radzą, no to one mają szansę właśnie na tego typu zaskoczenia.
To powoli, tak zbliżając się do końca, chciałbym Pana prosić o taką radę dla inwestorów długoterminowych, jaką część portfela powinny stanowić u nich właśnie spółki dywidendowe, takie, które nastawiają się na to, żeby dzielić się zyskiem z akcjonariuszami.
To trudno jest jednoznacznie odpowiedzieć, bo to znowu trochę zależy od preferencji danego inwestora. No bo jeżeli ktoś ma większą skłonność do ryzyka, no to powiedziałbym, że wtedy w takim portfelu, oczywiście spółki dywidendowe są fajne, bo raz, że stabilne, dwa, że no jednak w skali całego roku tą stopę dywidendy jakąś przyniosą paroprocentową, tak? Oczywiście w zależności jakie spółki, no to ta wysokość będzie się różnić, ale powiedzmy, że to jest taka, no w cudzysłowie, taka bardziej bezpieczniejsza część portfela akcyjnego. Natomiast oczywiście im większą ktoś ma skłonność do ryzyka, no to tym bardziej jednak zachęcałbym do tego, żeby mieć w portfelu również spółki, które co prawda dywidend nie płacą, ale bardzo mocno rosną, tak? Czyli tak zwane spółki wzrostowe, te, które poprawiają mocno wyniki, no bo generalnie to są te spółki, na których możemy ewentualnie liczyć, że będą takimi naszymi gwiazdami w portfelu i na przykład za jakiś czas zobaczymy, że o, ta nasza akcja urosła o 200, 300, 500 czy więcej procent. Tak? No, w przypadku spółek dywidendowych raczej jest na to mała szansa. Oczywiście, jeżeli trafimy, kupimy taką spółkę, nie wiem, w dołku jakimś, no to oczywiście tak, ale no tak, no, na tak zwanym, powiedzmy, normalnym rynku, no to na spółkach dywidendowych no tego typu wzrostów raczej trudno trudno oczekiwać. Natomiast tak jak mówię, tak, im ktoś ma większą skłonność do ryzyka, tym większą część portfela uważam, że powinien przeznaczyć na takie spółki właśnie wzrostowe. Natomiast konkretnie jaka część, no to ciężko mi w tej chwili powiedzieć, tak? Bo to naprawdę zależy indywidualnie od i sytuacji finansowej, i tego, jakie mamy środki w tym naszym portfelu przeznaczone na zakupy akcyjne, no i przede wszystkim jakie mamy właśnie to podejście do ryzyka.
Mówi Pan o szukaniu takich perełek, gwiazd. Czy warto je szukać w tym gronie spółek takich covidowych, które korzystają na tym, co się dzieje z koronawirusem?
Znaczy, ja myślę, że takich gwiazd warto szukać wszędzie, to znaczy nie tylko akurat w tym segmencie, a nie ukrywam, że no, jakby na giełdzie jakby często warto być troszeczkę sceptykiem i generalnie jakby zanim w jakąś spółkę zainwestujemy, to z różnych stron najczęściej sceptycznym okiem na nią popatrzeć. I oczywiście w tej chwili wiadomo, że spółki te covidowe czy koronawirusowe no zrobiły się po prostu modne i oczywiście część z nich faktycznie jakby biznesowo korzysta na tym, co się dzieje. Natomiast no też jakby wydaje mi się, że to jednak jest pewnego rodzaju moda, tak? Wydaje mi się, że czy przynajmniej ja raczej jestem zwolennikiem tego, żeby takich perełek szukać w takich sektorach czy w takich niszach, które w danym momencie nie są właśnie najbardziej na topie i nie są najpopularniejsze, no bo wydaje mi się, że wtedy po pierwsze mamy więcej czasu na znalezienie takiej perełki, po drugie zwykle kupimy ją po lepszej cenie. Więc wydaje mi się, że tutaj no zachęcam do tego, żeby jednak wyjść poza te spółki koronawirusowe i popatrzeć troszeczkę szerzej na rynek, również na te spółki, które na przykład aż tak mocno na przykład w ostatnim czasie nie urosły.
I do tego też zalecamy wszystkich uczestników gry Parkiet Challenge. Panie Emilu, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem pan Emil Łobodziński, doradca inwestycyjny w biurze maklerskim PKO BP, a kolejny program Prosto z parkietu jutro, godzina 12.